Masz ochotę na domowy wypiek tłustyczwartek, ale nie chce ci się siedzieć długo w kuchni? Przygotuj te szybkie pączki pistacjowe. Do miski wrzuć twaróg sernikowy. Dodaj jajka, a następnie całość ubij. Do tak przygotowanej masy dodaj cukier i ponownie wymieszaj. Cały czas miksując dodaj proszek do pieczenia, a następnie dodaj partiami mąkę. I jak już dodasz połowę mąki, to to jest czas, aby przestać miksować, chyba że chcesz skończyć tak jak ja. Ale to nic straconego, ściągam nadmiar masy z mieszadeł miksera, zwilżam dłonie olejem i całość wyrabiam dłońmi. Chodzi tylko o to, aby dobrze wymieszać składniki. Ciasto jest dość kleiste, więc nie oczekujcie gładkiej masy. Przechodzimy do formowania pączków. Talerz, na którym będę je wykładać, smaruję olejem. Przypominam, że ciasto jest kleiste, dlatego przed formowaniem warto dłonie natłuścić olejem. Z ciasta wyszło mi 13 pączków. Formując je, nie przejmuję się, jak wyglądają, bo i tak podczas smażenia napuchną. Pączusie smażę oczywiście w dużej ilości tłuszczu do momentu, aż będą brązowe. Następnie wyławiam je i zostawiam do ostygnięcia. Jako że są to szybkie pączki pistacjowe, to nadziewam je oczywiście gotowym kremem pistacjowym. A na sam koniec maczam pączusie w roztopionej białej czekoladzie. I szybkie pączki pistacjowe gotowe!